Za nami najgorszy tydzień, jeżeli chodzi o przepływy w spot Bitcoin E T F-ach w Stanach Zjednoczonych. Pomimo tego cena Bitcoina wraca na poziomy powyżej siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Dlaczego tak się dzieje? Oczywiście chodzi o kupujących, ponieważ pamiętajmy, że rynek kryptowalut ani nie zaczyna się, ani nie kończy na samych E T F-ach. Tylko i wyłącznie w niedzielę pewna grupa inwestorów skupiła prawie pięćdziesiąt dwa tysiące B T C z rynku. Oprócz tego na rynku altcoinów na niektórych niszach trwa hossa w najlepsze i tak chociażby nisza R W A zalicza kilkusetprocentowe wzrosty na wielu projektach w ciągu ostatnich siedmiu dni. Co stoi za tymi wzrostami? Co je motywuje? O tym wszystkim dzisiaj porozmawiamy w materiale, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Ostatnie wahania na Bitcoinie ściągnęły cenę o około siedemnaście i pół procent w dół. Natomiast jeżeli spojrzymy, jak miały się korekty podczas obecnego cyklu, właściwie mieścimy się w średniej, ponieważ zazwyczaj te korekty oscylowały w okolicach dwudziestu procent. To jednak rynek wciąż spekuluje, czy nie jest to tylko i wyłącznie krótkoterminowe odbicie i korekta dalej się nie pogłębi. W dzisiejszym odcinku spojrzymy na różne argumenty za i przeciw, tak abyście mieli pełny obraz sytuacji. Od niedzieli cena B T C rozpoczyna całkiem ciekawy ruch wzrostowy i na obecną chwilę zatrzymuje się na poziomie powyżej siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Jeżeli spojrzymy sobie na altcoiny, tutaj właściwie bez zmian. Pomimo tego, co dzieje się na Bitcoinie, zauważcie, cały czas to wsparcie, jeżeli chodzi o dominację altcoinów, na poziomie czterdziestu pięciu do czterdziestu sześciu procent przez altcoiny jest wybraniane. Dodatkowo, jeżeli spojrzycie sobie nieco szerzej, to zobaczycie, że mamy tutaj całkiem znaczący trend wzrostowy, który także jest utrzymywany przez altcoiny, więc moim zdaniem, oczywiście subiektywnym, na skali risk to reward jest to całkiem ciekawy moment na to, aby altcoinami się nieco bardziej zainteresować. I jeżeli chodzi o mnie, na tej tutaj korekcie ja do swojego portfolio co nieco zakupów na altcoinach poczyniłem, o czym oczywiście informowałem Was na moim Telegramie. Jeżeli na Telegramie jeszcze nie jesteś, poniżej znajdziesz do Telegrama link. Natomiast jeżeli spojrzymy na parę E T H do B T C, no tutaj sytuacja nie wygląda zbyt kolorowo, ponieważ jeżeli spojrzymy może na nieco większe interwały, zauważcie, że trend nam się tutaj jednak załamał. Mieliśmy wybronienie, właściwie cały czas trwa bronienie tego wsparcia, bardzo istotnego wsparcia, także tej linii trendu wzrostowego, więc podobnie jak w przypadku całego rynku altcoinów jesteśmy na bardzo znaczącym poziomie, to jednak krótkoterminowy trend wzrostowy się zakończył. Oczywiście możemy to tłumaczyć tym, że Ethereum jest dość mocno atakowane z jednej strony przez rząd Stanów Zjednoczonych, z drugiej strony przez S E C. I według raportów trwa postępowanie przeciwko fundacji Ethereum i chcą uznać E T H jako security, czyli jako papiery wartościowe, co oczywiście, jak się domyślacie, nie jest zbyt pozytywną informacją. Dlatego też tutaj w tym momencie ten trend się załamuje. Moim jednak zdaniem jest tutaj dużo więcej F U D-u, czyli takiego celowego wzbudzania niepewności z bardzo prostej przyczyny, ponieważ S E C, jak wiecie, niedawno zaakceptował spot E T F-a na Bitcoinie i można powiedzieć, że mocno się im za to oberwało i stoją teraz pod ścianą i jest spora presja, aby nie akceptowali tego E T F-a. A jako że BlackRock o E T F-a na Ethereum także wystąpiło, potrzebują bardzo konkretnych argumentów. Moim jednak zdaniem E T H się tutaj wybroni. Co do samego E T F-a uważam, że jeszcze trochę na tego E T F-a poczekamy i dałbym może z siedemdziesiąt procent szans na to, że jednak w maju nie zostanie to zaakceptowane, to jednak oczywiście czas pokaże. Dla mnie osobiście to, co widzimy na rynku kryptowalut, bardzo przypomina to, co widzieliśmy w przeszłości, dlatego też u mnie w tym momencie wciąż akumulacja na wybranych altcoinach trwa. Oczywiście optymizm, który stoi za Bitcoinem, jest także po części powodowany nadchodzącym halvingiem i o tym moim zdaniem warto pamiętać, ponieważ wciąż spora część rynku uważa, że czteroletnie cykle, jakie mamy w krypto, opierają się właśnie o halving B T C. Moim zdaniem jest to jak najbardziej po części prawda, tak długo jak te halvingi jeszcze będą dość znaczące pod kątem ilości bitcoinów, które będą jednak redukowane, jeżeli chodzi o nową podaż. Natomiast dzisiaj uzupełnię Wam nieco ten obraz całej sytuacji, w jakim to tak naprawdę rynku jesteśmy i od czego są zależne ruchy na Bitcoinie. Natomiast halving jest jednym z ważniejszych wydarzeń i moim zdaniem jest to wydarzenie oczywiście prowzrostowe. Natomiast w krótkim terminie, ponieważ ten wzrost, który teraz mieliśmy, rozpoczął się w niedzielę i dlaczego akurat w niedzielę? Ano dlatego, że na rynek wkroczyła dość znacząca grupa inwestorów, inwestorzy duzi, wieloryby, którzy trzymają między dziesięć a dziesięć tysięcy bitcoinów. Zauważcie, mamy jeden z największych pojedynczych dni akumulacji w tej grupie inwestorów w całej historii B T C. Tylko i wyłącznie w niedzielę niecałe pięćdziesiąt dwa tysiące bitcoinów zostało skupione przez te jednostki, instytucje. Kto jednak dokładnie stoi za tymi zakupami, no tego nie wiemy. Ja zakładam i śmiem tutaj spekulować, że jest spora szansa, że stoją za tym fundusze, które stoją za E T F-ami, skupują bitcoina z rynku, widzą nadchodzący popyt, który będzie moim zdaniem przynajmniej się na E T F-y utrzymywał i tym samym chcą mieć bitcoiny, aby móc te bitcoiny sprzedać swoim klientom zawczasu. Zrobili to wcześniej i uważam, że w tym momencie także mogą dalej robić tego typu ruchy. Zresztą to tak naprawdę nie jest do końca ważne, to jest tylko i wyłącznie spekulacja. Faktem jednak jest, że znaleźli się naprawdę bardzo duzi gracze w okolicach A T H na Bitcoinie. I to jest oczywiście informacja dość pozytywna. Z drugiej jednak strony są nisze w krypto, które radzą sobie dużo lepiej od innych i w tym momencie narracja, która jest najbardziej rozgrzana, jedną z narracji, która jest najbardziej rozgrzana, jest nisza R W A, czyli Real World Assets, co oznacza tokenizację aktywów ze świata tradycyjnego i przenoszenie tego na blockchain. Dlaczego akurat teraz mamy na to pompę? Prawdopodobnie część z Was już wie, ponieważ BlackRock także inwestuje w fundusz, który będzie zajmował się tokenizacją aktywów ze świata rzeczywistego. Według BlackRock, według Larry'ego Finka jest to przyszłość, a teraz, jak to się mówi, kładą pieniądze tam, gdzie są ich słowa i tym samym rozpoczynają faktyczne działania w tej konkretnej niszy. A jako że widzieliśmy to wcześniej, sytuacja z Nvidią, kiedy Nvidia się rozkręcała, właściwie na rynku krypto cała nisza A I miała się dobrze i teraz nie jest inaczej z Real World Assets. Jednak tutaj chciałbym Was nieco uczulić, ponieważ teraz widzę pytania, które do mnie spływają, chociażby podczas Q and A. Po części są to zapytania o najlepsze projekty z niszy R W A, co oznacza, że w tym dopiero momencie chcecie się do tej niszy dołączać. Jednak chociażby na CoinGecko zauważcie, że ta grupa aktywów jest tutaj wyświetlona w nagłówku z tym ogniem, z tym płomieniem, co oznacza, że już teraz na niej jest gorąco, co oznacza, że ci, którzy mieli się zapakować wystarczająco wcześnie, już tu są i ryzyko związane z inwestycją w te aktywa w tym konkretnym momencie jest po prostu wysoki. Ja osobiście uważam, że jak najbardziej warto inwestować w narrację, warto to robić jednak z wyprzedzeniem, co oznacza, że jeżeli faktycznie uważasz, że jakaś nisza, jakaś narracja będzie miała się dobrze, warto zajmować pozycję, kiedy nikt o tym jeszcze za bardzo nie mówi, a nie w momencie, kiedy właściwie na wszystkich językach jest dany temat. Oczywiście można na tym zarobić, tak samo jak można zarobić na graniu na dźwigni. Mamy trend wzrostowy na Bitcoinie i teraz sporo osób, patrząc na dane, faktycznie zagrywa na dalsze wzrosty, czyli grają z trendem. Dlatego ja uważam, że jeżeli faktycznie chcecie inwestować w takich momentach w nisze, które są bardzo gorące, mi to po prostu przypomina granie na dźwigni, granie z trendem. Jest to jak najbardziej ok, tak długo jak bierzecie na swoje barki ryzyko, ponieważ tutaj wzrosty mogą być szybkie, właściwie są, zauważcie, dwadzieścia cztery godziny, kilkudziesięcioprocentowe wzrosty na wielu, wielu, wielu projektach. Natomiast kiedy już przyjdzie kolejna korekta, na tych projektach te straty będą największe, więc bardzo duże ma znaczenie nie tylko kiedy wejdziesz, ale jak szybko ewentualnie z takich projektów wyjdziesz. W długim terminie oczywiście, że uważam, że Real World Assets jest to przyszłość. Aktywa rzeczywiste będą tokenizowane, to jednak na obecną chwilę nie jest to nic innego jak po prostu czysta spekulacja pod narrację. I tak długo jak to rozumiesz, jest to wtedy, myślę, ok. Lecimy dalej, zanim ciekawe info z E T F-ów, szybkie info od partnera kanału, czyli od giełdy Bybit. Rusza właśnie kolejny Launch Pool. Launch Pool jest to miejsce, gdzie możemy właściwie za free otrzymać kryptowaluty. W tym przypadku będzie to kryptowaluta A P R S i za stakeowanie A P R S otrzymujemy część tych tokenów z puli, za staking U S D T otrzymujemy część tych tokenów z puli lub za staking B T C na giełdzie otrzymujemy część tych tokenów z puli. Nie kupujemy tych tokenów, otrzymujemy je za staking, za zamrożenie naszych aktywów. Tego typu akcje moim zdaniem są bardzo ciekawe, zwłaszcza bardzo ciekawe dla nowych osób na rynku kryptowalut, ponieważ zwłaszcza na giełdzie Bybit jest tutaj opcja, aby wystartować z dość małym kapitałem. I mamy też kapy, czyli limity inwestycji, co oznacza, że wieloryby nie dominują tych akcji. Jeżeli jeszcze nie masz konta na giełdzie Bybit, chciałbyś skorzystać z tego oraz z innych produktów, które oferuje ta giełda, poniżej znajdziesz link partnerski oraz link do tutorialu, jak po tej giełdzie się poruszać. A teraz lecimy dalej. Jeżeli chodzi o spot E T F-y, ostatni tydzień był rekordowy, trzynaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt dokładnie cztery, tutaj jest mały błąd. Bitcoiny wypłynęły netto z E T F-ów. Jeżeli spojrzycie, to zdecydowanie cały czas G B T C, czyli Grayscale, jest w nastroju wyprzedażowym. Jednak te wyprzedaże przy obecnych poziomach cenowych są naprawdę gigantyczne, więc ta presja podażowa, krótkoterminowa, płynąca z G B T C wciąż jest realna i wciąż jest bardzo duża. Dodatkowo zauważcie, piątek, właściwie bardzo małe wpływy netto, jeżeli chodzi o chociażby samo BlackRock, które co nieco przystopowało, inne E T F-y także zbyt dużo nie skupują, co oczywiście spowodowało, że mieliśmy najgorszy tydzień w historii póki co E T F-ów, jeżeli chodzi o przepływy. Natomiast to nie jest tylko i wyłącznie jedna grupa inwestorów, która wyprzedaje. Weźcie pod uwagę, że na tym rynku E T F jest to tylko i wyłącznie kilka procent bitcoinów w obiegu. Poza tym mamy głównie inwestorów długoterminowych, którzy także dość dynamicznie zaczęli dystrybucję. Zauważcie, tutaj od grudnia mamy rozpoczęcie się dystrybucji od końcówki grudnia z poziomu prawie siedemdziesięciu jeden procent bitcoinów, które nie ruszyły się na blockchainie przez rok czasu. W tym momencie schodzimy do poziomu sześćdziesięciu sześciu przecinek sześć dziesiątych procenta, co oznacza, że te bitcoiny zaczynają na rynek wpływać. Dobrą informacją jest to, że cyklicznie widzieliśmy to już wcześniej, czyli kiedy zaczyna się dystrybucja, jest to swojego rodzaju odpowiedź na popyt, który pojawia się na rynku, ponieważ mogłoby się wydawać, że skoro te bitcoiny się ruszają, to cena powinna spadać, ponieważ one wpływają na rynek, jednak za każdym razem one się ruszają tylko i wyłącznie wtedy, kiedy otrzymają wystarczający sygnał od rynku, że popyt jest na bardzo wysokim poziomie, co oczywiście powodowało stopniowy wzrost ceny, oczywiście także okraszony po drodze korektami, ponieważ krótkoterminowo, czasowo, tak samo jak teraz mieliśmy sytuację właśnie z chociażby wypływami z G B T C, tak samo mieliśmy gigantyczne ruchy na portfelach starych. To oznacza, że krótkoterminowo oczywiście popyt może nie wyrabiać i może na rynku pojawić się korekta. Ja osobiście jestem wciąż zdziwiony, że ta korekta jest tak płytka, siedemnaście i pół procent nie jest to nic, czego nie widzieliśmy w przeszłości. Ja osobiście, jeżeli chodzi o mnie prywatnie, cały czas jestem przygotowany na to, co ewentualnie mogłoby się jeszcze na rynku negatywnego wydarzyć. O tych poziomach rozmawialiśmy tydzień temu, dwa tygodnie temu i cały czas te poziomy dla siebie obserwuję. Jeżeli cena B T C tutaj zjedzie ponownie, u mnie znów tutaj będzie kolejna partia zakupów, jednak wciąż zakładam, że poziomy pięćdziesięciu, pięćdziesięciu jeden tysięcy dolarów. Są to poziomy, które warto obserwować z perspektywy analizy technicznej. Drugi poziom jest to okolica pięćdziesięciu czterech, pięćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Dlaczego ten poziom jest ważny? Jeszcze dzisiaj o tym powiemy. Natomiast pamiętajcie, że nie macie żadnego wpływu na to, co na wykresie się wydarzy. Macie natomiast pełny wpływ, sto procent macie kontroli nad tym, co wy zrobicie, kiedy cena spadnie do tego momentu, kiedy cena spadnie niżej lub ewentualnie kiedy pójdzie do góry. W skrócie, w prostych słowach, chodzi o waszą strategię. Powinniście wiedzieć z góry, kiedy i jakie kryptowaluty kupujecie, przy jakich cenach, tak po prostu, aby nie dać się dla emocji, które będą się pojawiać za każdym razem, kiedy cena będzie tutaj płatała figla. Mam nadzieję, że jesteście świadomi, że tego typu podejście po prostu nie tylko jest praktyczne, ale przede wszystkim jest skuteczne, ponieważ w innym przypadku macie tylko cele życzeniowe i tak naprawdę bawicie się w hazard. Wracając jednak do dnia wczorajszego, rozpoczynamy nowy tydzień, mamy pozytywne przepływy. Nie są one może gigantyczne, zaledwie kilkaset bitcoinów, to jednak. Natomiast jeżeli spojrzymy na samo G B T C, zauważcie znów prawie pięć tysięcy bitcoinów. Jednak pomimo tego, że mamy pięć tysięcy bitcoinów z G B T C, cena bitcoina jest na poziomie powyżej siedemdziesięciu tysięcy dolarów, co oznacza, że ten popyt naprawdę wciąż jest dość solidny. Tutaj Fidelity wraca do gry, prawie cztery tysiące B T C, z BlackRock tylko pięćset B T C, natomiast nieco więcej bitcoinów skupionych zostało także przez E T F-y pozostałe. Finalnie dwieście trzydzieści jeden B T C na plus. Jednak tutaj znów podkreślę, pamiętajcie, że na E T F-ach rynek bitcoina się ani nie zaczyna, ani się nie kończy. Na obecnym etapie E T F-y wciąż jest to tylko i wyłącznie kilka procent tego rynku i dużo większe znaczenie mają chociażby właśnie inwestorzy długoterminowi. Lecimy dalej, ponieważ w krótkim terminie owszem G B T C jest to gracz znaczący. Jeżeli będą dalej wyprzedawać w takim tempie, może to jeszcze dość długo utrzymywać cenę bitcoina na tych poziomach lub nawet spowodować ewentualnie dalsze korekty. To jednak wiedzcie, że G B T C to nie jest worek bez dna i zauważcie, że ten trend posiadanych bitcoinów przez G B T C cały czas gwałtownie spada. I jeżeli to tempo się utrzyma, za mniej więcej dwanaście czternaście tygodni G B T C będzie miało na koncie zero. Do czego najprawdopodobniej nie dojdzie, ponieważ część inwestorów z G B T C tak czy siak zostanie. Moim zdaniem spieprzyli trochę sprawę z opłatami, ponieważ w momencie, kiedy wszystkie inne E T F-y oferowały albo okres promocyjny, gdzie nie było żadnych opłat, albo dosłownie dwie, trzy, cztery dziesiąte procenta prowizji, tak Grayscale zatrzymało półtorej procenta, ponieważ uważali, że jako E T F najstarszy będą w stanie utrzymać klientów. I dziś już wiemy, że po prostu się pomylili. Już mamy informacje, które sugerują, że Grayscale zastanawia się nad tym, aby faktycznie te fee obniżyć. Jednak czy jest za późno, czy nie za późno, czas pokaże. Weźmy jednak też pod uwagę, że te bitcoiny, które wypływają z Grayscale, po części, ten kapitał, który wypływa z Grayscale, po części będzie wpływał także w inne E T F. Choć ta informacja nie za bardzo pasuje do całości materiału, który przygotowałem, to jednak chciałem ją wpleść. Mianowicie S E C chce ukarać X R P karą dwóch miliardów dolarów. Mianowicie występują do sądu, aby faktycznie Ripple ukarać takim, można powiedzieć, mandatem. Jak wiecie, jakiś czas temu S E C rozpoczął wielką wojnę z X R P, gdzie oskarżają ich o handel papierami wartościowymi. Mamy już wstępne decyzje sądu, które mówią o tym, że Ripple owszem w momencie sprzedaży można było potraktować jako papiery wartościowe, co oznaczało, że zostało złamane prawo i tym samym Ripple powinno zostać ukarane. To jednak sędzia uznał, że późniejszy handel Ripplem na giełdach nie był już to handel papierami wartościowymi. Jednak ta sprawa cały czas trwa i z wczoraj mamy informację, że S E C chce, aby sąd nałożył na Ripple'a dwa miliardy dolarów kary. Więc pytanie, czy to się wydarzy, czy się nie wydarzy. Oczywiście będę Was o tym informował. Mamy tutaj prawnika ze strony X R P, który mówi, że jego zdaniem jest to niedorzeczność. Cały czas S E C przegina i wychodzi poza swój zakres obowiązków, to jednak finalnie to sędzia podejmie decyzję. I jeżeli faktycznie to by się stało, pytanie, w jaki sposób X R P sfinansowałoby te dwa miliardy dolarów. Kolejną byczą informacją, która doprowadzi nas do kolejnych danych, które myślę, że bardzo Wam się spodobają, jest fakt, że Biden w sobotę podpisał kolejny bill, który godzi się na to, aby zaakceptować kolejne koszta związane z prowadzeniem rządu, z prowadzeniem państwa w wysokości jeden i dwie dziesiąte biliona dolarów. To ma wystarczyć do października, czyli do wyborów prezydenckich. Tutaj raczej nie jest to nic nowego, czego nikt się nie spodziewał. Oczywistą rzeczą jest, że Stany Zjednoczone, zresztą jak większość państw na świecie, mają gigantyczne wydatki. System, w jakim funkcjonujemy, opiera się na długu i tym samym na obecną chwilę przy obecnym systemie nie ma opcji, abyśmy zaczęli mówić o tym, że dodruk się zatrzyma. A dodruk jest na tyle istotny, że on jest bezpośrednio skorelowany z tym, co także widzimy na rynku kryptowalut. Najpierw jednak zauważcie, jeżeli chodzi o obligacje skarbowe, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, mamy sytuację covidową, czyli ilość obligacji, bonów skarbowych, które są emitowane przez Stany Zjednoczone, dochodzą do poziomu właśnie z kowida, czyli zadłużenie państwa, zobowiązania są na wciąż bardzo wysokim poziomie i nie zapowiada się, aby miało się to zmniejszać. Zauważcie, mamy tutaj Outstanding Debt, czyli mamy wciąż rosnący dług Stanów Zjednoczonych. No i jako że Stany Zjednoczone nie zarabiają tyle, ile wydają, będą musiały cały czas robić tego typu akcje. Zresztą tak samo jak inne państwa na świecie. To jednak powoduje, że mamy swojego rodzaju cykliczność płynności na świecie. I mam dla Was dwa wskaźniki, jeden od Cross Border Capital, drugi od Raoul Pola z G M I, do czego za chwilę przejdziemy. Natomiast zauważcie, jeżeli spojrzymy na ten indeks płynności globalnej, ciekawostką jest, że zgrywa on się idealnie z tym, co dzieje się na rynku kryptowalut. Zauważcie, mamy ostatni szczyt płynności, czyli ilość płynności sięgnęła zenitu w tym właśnie momencie. Mamy tutaj końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego i według Cross Border Capital, według ich raportów, bazując na tym, co działo się w przeszłości, to, co dzieje się później na rynkach ryzykownych, bezpośrednio koreluje właśnie z płynnością i śledzi ten wykres z opóźnieniem sześć do dziewięciu miesięcy. I właściwie, jeżeli cofniemy się na tym wykresie od samego początku, kiedy Bitcoin istniał, faktycznie wszystko nam się zgadza bardzo fajnie. Zauważcie, mamy tutaj końcówkę roku dwa tysiące dwudziestego, wiecie dokładnie, kiedy skończyła się ostatnia hossa, czyli rozpoczął się tutaj trend spadkowy, jeżeli chodzi o płynność. Później rynek kryptowalut także po sześciu do dziewięciu miesiącach zaczął tankować w dół. Lecimy wcześniej, mamy rok dwa tysiące siedemnasty, pęknięcie poprzedniej bańki. Zauważcie, mamy tutaj załamanie się płynności i także kilka miesięcy później pęka bańka na kryptowalutach. Rok dwa tysiące trzynasty, sytuacja bardzo podobna. W tym miejscu, zauważcie, kończy się wpompowanie płynności w rynek i na rynku krypto także rok dwa tysiące czternasty mieliśmy podwójny szczyt, mieliśmy koniec hossy. Na obecną chwilę wygląda na to, że dopiero startujemy z nowym zastrzykiem kapitału. Kolejnym wykresem, który ma potwierdzać tę teorię, że faktycznie kryptowaluty czy też złoto korelują właśnie z globalną płynnością, według tego konkretnego wskaźnika, jest tutaj zestawienie tych dwóch wykresów. Zauważcie, mamy krypto i złoto w kolorze żółtym oraz na czarno Global Liquidity. Mamy korelację, jest ta korelacja, nie jest może ona super idealna, to jednak jest tutaj bardzo zauważalna. Kolejnym, także bardzo ciekawym wskaźnikiem jest Total Liquidity Index, czyli indeks globalnej płynności od G M I, od Raoul Pola. Jest to osoba, myślę, którą warto obserwować na rynku kryptowalut. Sporo ciekawych nie tylko predykcji, ale właśnie sporo opowiada o sytuacji makro. I tutaj zauważcie, że na rynku, kiedy mamy kurczenie się płynności, mamy zaznaczony okres na niebiesko, czyli okres zimy. Następnie mamy wiosnę, lato oraz jesień. W tym momencie najgorsze prawdopodobnie za nami. Zauważcie, ta redukcja płynności na świecie zakończyła się pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
I jeżeli sobie wejdziemy na wykres Bitcoina, kiedy myślisz, miało miejsce zakończenie się bessy na Bitcoinie? Kiedy zaliczyliśmy dołek? Zgadłeś, końcówka roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tych podobieństw naprawdę jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o te konkretne wykresy i moim zdaniem globalna płynność jest to coś, co my na rynku kryptowalut także powinniśmy dla siebie obserwować. Tutaj na obecną chwilę mamy trend boczny, natomiast predykcje tych dwóch niezależnych od siebie wykresów wskazują, że przed nami jeszcze jednak okres wpompowywania liquidity w system. Zarówno Cross-Border Capital, zauważcie, przed nami prawdopodobnie do dwa tysiące dwudziestego piątego roku jeszcze wpompowanie kasy w rynek oraz jeżeli spojrzymy także na wskaźniki od Raoul Pola, tutaj także się to zgadza z tym, co mamy na wykresie poprzednim, czyli czerwiec roku dwa tysiące dwudziestego piątego, jakoby miało to być miejsce, gdzie ta płynność miałaby się znów załamać. I nie oznacza to, że w tym momencie będzie koniec hossy. Oznacza to, że na rynku cudów nie ma. Jeżeli brakuje kapitału, po prostu ludzie z aktywów ryzykownych wychodzą. Czy będzie to trzy miesiące wcześniej, trzy miesiące później, nie wiadomo, czy też sześć, kto wie, natomiast zdecydowanie płynność jest to coś, co powinniśmy dla siebie obserwować. Dodatkowo Raoul Pal dorzuca tutaj sezonowość na Bitcoinie w oparciu o lata elekcyjne, czyli lata, kiedy mamy wybory w Stanach Zjednoczonych i tutaj pierwsze trzy cztery miesiące, nawet do pięciu miesięcy nic super ciekawego się nie dzieje, to jednak od wakacji rozpoczyna się trend wzrostowy. Dlaczego? Ponieważ prezydenci, czy to obecny, czy to przyszły, mają bardzo duże obietnice, dużo obietnice do spełnienia. Do tego oczywiście potrzebują bardzo dużo kapitału, co oznacza, że ludzie spodziewają się, że na rynku ten kapitał się pojawi i prawdopodobnie będą mieć tutaj rację. I teraz zauważcie, że na tym wykresie nie mamy wykresu Bitcoina ani wykresu altcoinów. Jest to globalna płynność z podziałem na, można powiedzieć, cztery pory roku. Natomiast jeżeli na te cztery pory roku nałożymy wykres Bitcoina, to ciekawostką jest, że sprawdza się to idealnie właściwie od momentu, kiedy Bitcoin powstał. Jeżeli chodzi o same altcoiny, tutaj sytuacja nie ma się w ogóle inaczej, co oznacza, że także altcoiny pod te cykle płynności podchodzą. Na obecną chwilę wychodzi na to, że przed nami wciąż bardzo, ale to bardzo ciekawe czasy. No chyba że oczywiście uważasz, że przed nami jakiś Armagedon. Kto wie, oczywiście czarny łabędź z definicji jest to coś, czego nie możemy przewidzieć, więc kto wie, co tam na świecie się wydarzy, czy nas jutro wszystkich znów w domach nie będą próbować pozamykać. Natomiast jeżeli wszystko będzie szło swoim torem, tak samo jak szło w poprzednich cyklach, myślę, że tymi wskaźnikami warto się co nieco posugerować. Jeżeli będzie na rynku kapitał, aktywa ryzykowne, w tym oczywiście kryptowaluty, Bitcoin, altcoiny też będą miały się tutaj dobrze. Jeżeli chodzi natomiast o same altcoiny, bardzo ciekawy także wykres od TechDev na Xie. Zauważcie to, co dzieje się z Bitcoinem i to obserwujemy już od wielu, wielu lat. Jeżeli chodzi o pozostałą część rynku, mamy zazwyczaj kilkumiesięczny lag, czyli kiedy mamy dołek na Bitcoinie, jakiś krach, później mamy dołek na altcoinach, jeżeli mamy wzrosty na Bitcoinie, kilka tygodni później mamy także to samo wydarzenie na altcoinach i znów dołki na Bitcoinie i altcoiny robią dokładnie to samo, tylko z kilkumiesięcznym opóźnieniem. Moim zdaniem kolejny fraktal, który warto mieć na uwadze, zwłaszcza, i tutaj podkreślę, zwłaszcza jeżeli bierzemy pod uwagę światową płynność. Dlatego ja osobiście mam problem z tym, aby uznać halving jako jedyny i niepowtarzalny czynnik tego, że na rynku kryptowalut, na rynku bitcoina mamy cykle. Na obecną chwilę być może jest to tylko i wyłącznie przypadek, że halvingi, czteroletnie cykle na bitcoinie składają się idealnie z cyklami płynności na świecie. A być może Satoshi Nakamoto dokładnie wiedział i także stworzył bitcoina właśnie w oparciu o tę płynność, żeby miało to tak wyglądać. Jest to moim zdaniem tak czy siak nieistotne. Finalnie, kiedy będziemy szli dalej z rynkiem kryptowalut przez kolejne lata, dekady, jako że rynek krypto staje się coraz większą częścią światowej gospodarki, będzie tylko i wyłącznie jeszcze bardziej podlegał pod te cykle płynnościowe. I w tym cyklu myślę, że inaczej nie będzie. Oraz jeszcze, jako że obiecałem, że powiem Wam, dlaczego poziom pięćdziesięciu czterech tysięcy, pięćdziesięciu pięciu tysięcy jest tak poziomem ważnym, ano dlatego, że jest to średnia cena zakupu bitcoinów zgromadzonych przez inwestorów krótkoterminowych. Wracamy do tego wykresu jak bumerang. Dlaczego? Ponieważ od samego początku, od kiedy bitcoin powstał, ten wskaźnik, czyli średnia cena zakupu inwestorów krótkoterminowych, służy jako bardzo silne wsparcie w hossie, co oznacza, jeżeli będziemy mieli dalszą korektę na Bitcoinie, co oczywiście wciąż jest na tapecie, moim zdaniem zaliczenie dna na właśnie tym poziomie, czyli nawet jeżeli mielibyśmy sobie tutaj zmierzyć do dołu, mielibyśmy dwadzieścia sześć procent zjazdu. Nic, czego nie widzieliśmy w przeszłości, wciąż prawdopodobne, nie mówię, że to się na sto procent wydarzy, to jednak jest to poziom, który zdecydowanie cały czas warto dla siebie obserwować. Dlatego bardzo często do tego wskaźnika będziemy wracać, tak samo zresztą jak do wskaźnika S O P R. Zauważcie, jeżeli obserwowaliście ostatnie materiały, ostatnie odcinki z wiadomościami, bardzo często wracamy do wskaźnika S O P R. Zauważcie, inwestorzy krótkoterminowi, idealnie właściwie odbijamy się od poziomu jeden. Przypadek? Nie sądzę, jeżeli jeszcze nie wiesz, czym są te wskaźniki, zachęcam Was, cofnijcie się do poprzednich wiadomości, tam omawiam je szczegółowo. A jeżeli stawiasz swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut i chciałbyś to zrobić z głową, tutaj znajdziesz materiał, który poprowadzi Ciebie za rączkę od A do Z. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!